Szanowni Państwo, dziękujemy za przybycie na dzisiejszy briefing prasowy poświęcony oddaniu do użytkowania zmodernizowanego odcinka Armii Krajowej w Wołominie. Witam przybyłych gości. Są wśród nas wiceminister rozwoju i technologii pan Piotr Uściński, wicewojewoda mazowiecki Sylwester Dąbrowski,
Śmiało, śmiało.
gospodarz tego miejsca starosta wołomiński Adam Lubiak. Wśród zebranych widzimy również radnych powiatu wołomińskiego, pana Jerzego Mikulskiego, pana Pawła Solisa i pana Konrada Fuśnika. Są z nami również przedstawiciele Rady Miejskiej w Wołominie, pan Andrzej Fuśnik, pan Bogdan Sawicki, pan Robert Kobus i pani Agnieszka Koza. Serdecznie dziękujemy za przybycie. Nie przedłużając, szanowni państwo, proszę o zabranie głosu gospodarza, pana starostę Adama Lubiaka.
Dzień dobry Państwu. E, witam serdecznie wszystkich Państwa. Przede wszystkim witam Pana Wojewodę, e, Pana Sylwestra Dąbrowskiego, który dzisiaj jest z nami. Szanowni Państwo, witam Pana Ministra Piotra Uścińskiego. Witam serdecznie przedstawiciela firmy wykonawcy, firmy Tombruk. Jest z nami Pan Prezes. Witamy serdecznie. Witam wszystkich Państwa radnych. Szanowni Państwo, dziś wielki dzień. E, otóż e, od dłuższego czasu oczekujemy na e, tak bardzo ważną przebudowę tej ulicy. Dzisiaj to się wszystko staje faktem. Dzisiaj, jak widzicie Państwo, kierowcy już mogą jechać. Częściowo ruch jest już oddany. Przed nami jeszcze kolejne takie już oficjalne odbiory, ale już częściowo ten ruch jest upłynniany. Tu w tym miejscu powstawały swego czasu olbrzymie korki, były światła, które nie, sp- nie sprawdzały się, gdzie droga była blokowana, przejazd do szpitala, przejazd do, do straży pożarnej, do dwóch liceów, które mamy w Wołominie. W tym miejscu te wszystkie, prawda, ten, ten ruch komunikacyjny był bardzo, bardzo utrudniony, szczególnie w godzinach szczytu, w godzinach porannych. Dziś, jak widzimy, to rondo spełnia swoją funkcję, stało się bezpieczniej, ruch jest upłynniony, powstała bezpieczna ścieżka rowerowa dla mieszkańców, którzy już cieszą się i widzimy, obserwujemy, jak po godzinach pracy całe rodziny też przemieszczają tutaj właśnie do Kobyłki, do Kobyłki, do miasta, tak naprawdę, gdzie Wołomin dziś połączył się z Kobyłką bezpieczną ścieżką rowerową, bo rok temu otwieraliśmy odcinek ulicy Wołomińskiej z Kobyłki właśnie do ronda na skrzyżowaniu ulicy Załuskiego. Dziś ten drugi odcinek, kolejny, realizowany przez firmę Tombruk, Bardzo solidnie wykonana praca, szerokie ścieżki rowerowe, szerokie chodniki dla rodzin z dziećmi, dla rowerzystów, ale także dla kierowców, tak jak widzicie Państwo za moimi plecami, cały czas jest ruch upłynniony, więc nie ma tego takiego zatoru, który tutaj się do tej pory dział. Są z nami radni, radni gminy Wołomin, radni powiatu. Dziękuję wszystkim Państwu za te wnioski, które żeście składali, apele Państwa o to, aby to skrzyżowanie było przebudowane. Dziękuję za wsparcie też radnym powiatu, którzy dołożyli środki na wkład własny, bo dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych to ponad trzy miliony złotych, a prawie dwa miliony to są środki z budżetu powiatu, więc inwestycja za nieco ponad pięć milionów złotych zrealizowana w, tak naprawdę w ciągu no, kilkunastu miesięcy, ale bardzo tutaj też, takie mówię, uciążliwość w centrum miasta powodowała, że te, te prace często musiały być przekładane z różnych przyczyn, ale dziś cieszymy się już z tego, że mieszkańcy mogą już korzystać, dlatego też chcieliśmy, aby jak najszybciej samochody już mogły jeździć. Ja z tego miejsca chciałem podziękować bardzo serdecznie jeszcze panu wojewodzie, gdyż y, mamy dzisiaj okazję y, gościć pana Sylwestra Dąbrowskiego. Panie wojewodo, na pana ręce przekażę taką y, podziękowanie w formie y, takiego podziękowania, dyplomu za wsparcie. Pan wojewoda tutaj zawsze nas wspiera. Te wszystkie inwestycje, które realizujemy z dofinansowaniem rządowym, urzędnicy pana wojewody najpierw muszą ocenić merytorycznie, później formalnie. To wszystko jest, prawda, wiele, wiele pracy ciężkiej. Za to dziękujemy tutaj panu wojewodzie, za taką przychylność i też za to, że nasz powiat tutaj takim przychylnym okiem też zawsze w tych ocenach srogich wniosków czasami yy, one są wszystkie, muszą być spełniać kryteria i tak to się dzieje. Dziękuję też panu ministrowi Piotrowi Uścińskiemu za to, że yy, też swoją osobą, swoim wsparciem, będąc w Ministerstwie Rozwoju, tutaj wspiera nas jak może i tych inwestycji, mam nadzieję, będzie jeszcze więcej. Yy, Przed nami kolejne, kolejne niebawem kolejne rozstrzygnięcia z kolejnych, z kolejnych wniosków z Funduszu Dróg Samorządowych. Dziękując wszystkim Państwu, zapraszam za chwilę do wspólnego spaceru. Będziemy mieli możliwość, przejdziemy tą piękną ścieżką tutaj, tym piękną, pięknym chodnikiem, zobaczymy jak, jak to wygląda. Witamy serdecznie wszystkich Państwa, którzy do nas dołączyli, też radnych pozostałych. I oddaję głos tutaj już panu rzecznikowi. Dziękuję Państwu.
Poprosimy o zabranie głosu pana wicewojewodę. Pan starosta wywołał pana wojewodę.
Panie ministrze, panie starosto, państwo radni, bardzo serdecznie dziękuję za to podziękowanie, ale w zasadzie dzisiaj już raz dziękowałem i teraz zaraz będę następnie dziękował również samorządowcom w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ dzisiaj jest dwudziestego siódmego maja, pamiętam trzydzieści dwa lata temu też e, tego dnia zostało ogłoszone, że zostałem radnym w pierwszych wolnych wyborach w Polsce. I dzisiaj jest takie święto samorządowców w związku z tymi wyborami trzydzieści dwa lata temu, także e, bardzo chciałbym tutaj pogratulować, bo pan starosta mówił wiele o tym, że to wiele od nas zależy. No tak, pieniądze to jest bardzo ważna rzecz, będzie ich coraz, jest ich dużo, będzie ich jeszcze więcej. A pan minister może coś powie, dlatego że no, wiemy od rozwoju. E, także, e, szanowni państwo, bardzo serdecznie za to dziękuję, ale przede wszystkim chciałbym podziękować samorządom, bo to bez nich, bez ich inicjatywy nie byłoby tych dróg, wodociągów, kanalizacji, sal sportowych i innych inwestycji dla mieszkańców, bo to oni, starając się, tak jak pan starosta powiedział, że muszą zrobić dokumentację, trzeba dopilnować pozwolenia na budowę, inne rzeczy, domówić się z radnymi, którzy chcą, również muszą zatwierdzić budżet i zatwierdzić te inwestycje. I to jest bardzo ważne. I jeszcze pracownicy muszą wykonać bardzo ciężką pracę, żeby tych inwestycji dopilnować, wykonać dokumentację. Także tutaj ja dziękuję tym wszystkim osobom, które przyczyniają się do tego, że te środki, które rząd polski przeznacza, tutaj ukłony na ręce pana ministra dla rządu, że jest ich tak dużo i podziękowania, te środki, które rząd polski przeznacza na te inwestycje, żeby dobrze wydać, potrzebni są dobrzy samorządowcy, potrzebne są dobre plany, potrzebna jest dużo ciężkiej, ciężkiej naprawdę pracy, dlatego że im mniej pieniędzy, tym mniej pracy było i niektórzy byli może zadowoleni z tego, bo e, wygrali wybory, osiągnęli funkcję wójta, burmistrza, może starosty, nawet i, i mieli jak najmniej pracy, bo było jak najmniej inwestycji, e, jak najmniej pieniędzy i to może dla niektórych było dobrze, ale są samorządowcy, którzy szukają wyzwań, tak jak tutaj pan starosta chce jak najwięcej tych środków, a to się wiąże z bardzo wieloma wyrzeczeniami i e, wieloma, e, i wiele pracy wymaga od wszystkich i od pana starosty również, ale przecież nie jesteśmy tutaj i to, co mówiłem na spotkaniu, wręczając medale prezydenckie samorządowcom, że Każdy z samorządowców nie pracuje, on służy i ma służyć, bo radnym się bywa, wójtem się bywa, starostą się bywa, ale zostaje się mieszkańcem tej ziemi, na której się mieszka i chce się, żeby tutaj jak najlepiej na, y, rodziny, znajomi, przyjaciele, sąsiedzi, wszyscy mieszkańcy jak najlepiej mieli po tej kadencji, e, którą e, w tej chwili pełnicie, żeby jak najlepsze warunki im zostawić do dalszego życia i pokazać, żeby następcom, żeby też tak mogli czynić. Także bardzo serdecznie gratuluję w Dzień Samorządowca, życzę dalszej, wytrwałej służby na rzecz naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie wojewodo. I równie serdecznie zapraszam o zabranie głosu pana ministra Piotra Uścińskiego.
Panie wojewodo, panie starosto, szanowni państwo radni, drogie media, wszyscy szanowni państwo. No, jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj w Dniu Samorządowca mogę tutaj w Wołominie, z którym ja samorządowo byłem tak długo, tak wiele lat związany, że mogę z wami tutaj dzisiaj być. Bywam w różnych miejscach Polski, ale szczególnie tutaj jest mi ciepło na sercu, że pieniądze rządowe, z pieniędzy rządowych współpracy rządu i samorządu powstają tego typu inwestycje. Pamiętam, jak w kadencji, kiedy byłem starostą, remontowaliśmy drogi na terenie powiatu. Cieszyliśmy się, że tych dróg bardzo dużo remontujemy wtedy, ale to były przeważnie nasze środki powiatowe, przeważnie środki gminy, które nam wspierały. Tych środków zewnętrznych były, były środki zewnętrzne, ale nie było ich tyle, było wielokrotnie mniej. Teraz z pewną zazdrością, można powiedzieć, po latach patrzę, jak państwo jako samorządowcy możecie realizować te potrzeby mieszkańców ze wsparciem rządowym, naprawdę wielkim wsparciem rządowym, bo tak dużych pieniędzy w samorządach polskich nie było w żadnej, w żadnej, za żadnych innych rządów. A powiat wołomiński, który też, można powiedzieć, jak cała wschodnia część Rzeczpospolitej, był niedofinansowany za rządów naszych poprzedników, teraz nadrabia zaległości. Teraz te setki milionów złotych, jakie trafiają i do powiatu, i do gmin powiatu wołomińskiego na inwestycje, są naprawdę dobrze wydawane i w każdej gminie powstają takie nowe inwestycje, więc jak panie starosto gratuluję, bo widzę, że już jeździłem tą drogą przed dzisiejszym otwarciem jej, no jest wspaniale zrobiona, widać, że będzie przez długie, długie dziesiątki lat służyła mieszkańcom. No i tak jak pan wojewoda zapowiedział, już za kilka dni na początku przyszłego tygodnia będziemy mieli bardzo dobre informacje dla powiatu i dla gmin powiatu wołomińskiego, więc obyśmy, obyśmy te pieniądze rządowe w tych troszeczkę teraz trudnych warunkach, bo sytuacja na rynku, sytuacja globalna nam Powoduje dużą niepewność, ale no, liczymy na to, że samorządowcy staną na wysokości zadania i te inwestycje współfinansowane z pieniędzy rządowych będą skutecznie i sprawnie zrealizowane. Dziękuję serdecznie i życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego samorządowcy, żebyście cały czas tak dobrze współpracowali z rządem i samorządem. Mnie żeście tam wysłali do Sejmu, ja bym to, powiem szczerze, trochę tęsknię za tym samorządem, tęsknię za tą współpracą tutaj na miejscu, za tym budowaniem tych chodników, tych dróg bezpośrednio, ale no to cóż, trzeba, trzeba tego, tej właśnie współpracy na wielu szczeblach, żeby, żeby taki efekt uzyskać, jaki jest. Dziękuję serdecznie.
Zdjęcie mówię, gminą w końcu to tyle tutaj działa powiedzmy starosta na rzecz gminy, mówię, może coś tego, a tu się okazuje, że to znowu opozycja, no. No, a gmina nie.